Dzień dobry, witam w kolejnym wyzwalaczu wzrostu. Dzisiaj odcinek chciałem poświęcić mojej obserwacji, doświadczeniu pracy z liderami, która dotyczy kolejnego specyficznego aspektu tego, jak myśli i działa lider, który jest charakterystyczny dla tej grupy, a niekoniecznie zawsze jest świadomy, albo powiem inaczej, bardzo często jest nieświadomy. Dzisiejszy odcinek chcę poświęcić na temat czegoś, co nazwałbym nieoczywistość, nieoczywista oczywistość. O co chodzi? Słuchajcie, niemalże codziennie, może nie codziennie, ale niemalże codziennie doświadczam w pracy z liderami sytuacji, w której ta sytuacja się powtarza. Ta sytuacja, mam na myśli moment, w którym lider w zasadzie jest zdziwiony tym, że jego zespół czy jego pracownicy się nie domyślili. Taka sytuacja wydarzyła się wczoraj, w zasadzie wydarzy się codziennie, wydarzyła się dzisiaj. Nawet prezes, z którym dzisiaj pracowałem, w zasadzie powiedział już tak trochę śmiejąc się z tej sytuacji, że on ma takie poczucie, że ta informacja, którą on ma w sobie, która jest oczywista, ona się powinna tak sama w ogóle wydobywać z tego lidera i tak jakoś emanować, przechodzić przez skórę. No, zła wiadomość jest taka, że nie przechodzi. I teraz słuchajcie, nie wiem do końca, skąd to się bierze, ale naszą specyfiką liderską jest to, że nam się wydaje, że to, co my myślimy, to, co my czujemy, to, co my widzimy, jest generalnie pewną rzeczywistością, którą postrzegają w podobny sposób inni. Tak nie jest. Konsekwencja tego jest taka, że nasi pracownicy często robią to, co uważają, że powinni zrobić, robią to, co uważają, że należy zrobić i co dana sytuacja dyktuje, co z naszej perspektywy często jest czymś absolutnie niewłaściwym. I bywa tak, że zespół się stara, a lider jest niezadowolony. Efektem tego bardzo często jest obustronna frustracja, która polega na tym, że pracownik ma poczucie, że w takim razie on nie wie, co w takim razie powinien robić, co jest dobre, a co nie jest dobre. Sfrustrowany jest też lider, który ma poczucie, że sytuacja, którą widzi, dalece odbiega od tego, którą chciałby zobaczyć. No i problem pojawia się, kiedy sytuacja się na tym kończy. Na szczęście kończyć się nie musi, ponieważ to, co my możemy zrobić jako liderzy, kiedy zdamy sobie sprawę właśnie z tego, że coś, co dla nas było oczywiste, dla kogoś w zespole nie jest oczywiste, pozostaje nam o tym porozmawiać. I teraz, słuchajcie, recepta i antidotum na nieoczywistą oczywistość jest taka, że im więcej z ludźmi rozmawiamy, im więcej tłumaczymy, czego oczekujemy, im więcej mówimy tego, za co ich cenimy, im więcej mówimy, co nas denerwuje i czego nie chcemy, tym większa jest szansa, że będziemy widzieć rzeczywistość, której oczekujemy. Jeśli coś jest niepowiedziane, to nie istnieje. Więc jeżeli mało się komunikujemy z ludźmi, mało mówimy o tym, co jest ok, co nie jest ok, no to prawdopodobnie rzeczywistość, która jest wokół nas, niekoniecznie nas satysfakcjonuje, ponieważ ludzie trochę inaczej łączą kropki niż my.
Liderzy łączą kropki trochę inaczej, trochę szybciej, czasami trochę naokoło, na skróty bywa różnie. I to, do czego w tym odcinku chciałbym Was zachęcić, to po pierwsze do tego, żebyście przestali wierzyć w to, że ludzie się domyślą i nie domyślą się. Nawet jak są doświadczeni, nawet jak przyszli z innych konkurencyjnych, czasami mocniejszych organizacji. Prawdopodobnie się nie domyślą, dopóki im nie powiecie, o co chodzi. Oczywiście pewne sytuacje raz przepracowane, drugi, trzeci, potem mogą dziać się już tak, jak sobie to wyobraziliście i działać idealnie, ale po raz pierwszy założenie, że się domyślą, jest bardzo ryzykowne, wręcz będziemy niemiło rozczarowani tym, że jest inaczej niż sobie wyobrażaliśmy. Więc moja prosta rekomendacja jest taka. Po pierwsze, zapomnijmy o tym, że są rzeczy oczywiste. Coś, co jest powiedziane, istnieje, coś, co jest niepowiedziane, nie istnieje. Po drugie, pamiętajcie o tym proszę, ja staram się o tym pamiętać, że my trochę inaczej jako liderzy patrzymy na świat niż osoby, które nie kierują zespołami, organizacjami. Mamy trochę inną percepcję. I warto mieć to na względzie, myśląc o tym, co wydaje nam się, że zrobią ludzie, albo myśląc o tym, co wydaje nam się, że powinni zrobić ludzie. Im więcej z nimi rozmawiamy, im więcej się z nimi komunikujemy, tym większa szansa, że będzie tak, jak sobie to wymyśliliśmy. Więc jeżeli chcesz mieć świat wokół siebie, który jest bliższy Twoich wyobrażeń, to mów bardzo otwarcie, czego oczekujesz, mów bardzo otwarcie, czego chcesz uniknąć. Z dużą wyrozumiałością i cierpliwością, bo to wcale nie musi być proste, bo jest to nieoczywiste. Będzie to trzeba powtórzyć parę razy. A jeśli już jesteś na takiej sytuacji, że brakuje Ci cierpliwości, żeby o tym mówić, a tak się może zdarzyć, to zastanów się, kto może zastąpić Cię w tym tłumaczeniu i mówieniu i ma tą cierpliwość, bo ludzie wymagają przełożonego czy lidera, który będzie im mówił, co jest ok, a co nie jest ok, który będzie mówił, czego oczekuje, czego nie oczekuje. Jeśli Ty nie masz do tego cierpliwości, a tak się może zdarzyć, to koniecznie potrzebujesz kogoś znaleźć, kto Cię w tej przestrzeni zastąpi i będzie to robił nie gorzej albo troszeczkę gorzej, jeśli już niż Ty, ale będzie dawał ludziom jasną informację, co mają robić i czego mają nie robić. Na koniec myślę sobie, że czasami trudno jest złapać tą perspektywę z wewnątrz organizacji. Myślę sobie, że kiedy my jako konsultanci wchodzimy na projekt do klienta, to nam jest dużo łatwiej złapać tą nieostrość komunikatów i oczekiwań, niż kiedy ktoś prowadzi swój zespół i tego ze środka nie widzi. Sam tego doświadczam ze swoim zespołem, więc czasami uwrażliwienie się na to, co mówią inni Niekoniecznie konsultanci, ale osoby, które nas znają, na to, co mówią pracownicy z innych zespołów, może pomóc nam zobaczyć, że nam się wydaje, że jesteśmy precyzyjni, że pewne rzeczy są oczywiste, ale one nie są oczywiste. Życzę Wam tego, żeby te rzeczy nieoczywiste stały się oczywiste. Powodzenia w budowaniu świata, który sobie wymarzyliście. Dzięki temu, że będziecie mówić otwarcie o tym, co jest ok, a co nie jest ok, nie licząc na to, że ludzie się domyślą. Wszystkiego dobrego.